Gdy księżyc rzucał srebrne światło i nadał się, że wszystko wokół zapadło w głęboki sen, pluszowy misiek Łatek poczuł niespodziewany zastrzyk energii. Ożywając w tajemniczy sposób, otworzył oczy i dostrzegł świat z zupełnie nowej perspektywy. Pełen ekscytacji zsunął się z półki, gdzie zazwyczaj spędzał swoje dni, i poczuł w sobie pragnienie zorganizowania małego, figlarnego psikusa. To odkrycie dodało mu odwagi, aby zaplanować coś, co rozbudzi poranną rutynę całej rodziny. W jego miękkim sercu zrodziła się determinacja, by namówić przyjaciół na wspólną zabawę. Łatek delikatnie przemierzał pokój, aż jego uwagę przyciągnął uroczy blask czerwonego autka, które zawsze wydawało się być gotowe na wszelkie harce. Widząc jego przyjazne światełka, Łatek nie mógł się powstrzymać, by nie zawołać: „Hej, autko!” Choć to był tylko szept, autko niemal natychmiast podskoczyło na swoich kołach z wibracjami podekscytowania. „Musimy zrobić mały psikusek”, tłumaczył Łatek, zarażając autko swoją pomysłowością. Gotowe na nowe wyzwania, autko zawarło umowę z Łatkiem, a w ich sercach zakwitła iskra szalonej przygody. W blasku księżyca pluszowy misiek Łatek dotarł do drewnianej stajni, gdzie stał wesoło kiwał się drewniany konik na biegunach. Jego czarne oczy błyszczały w półmroku, gdy Łatek z podekscytowaniem zaproponował mu udział w psikusie. Konik, zawsze marzący o przygodach poza zwykłym kiwaniem, bez wahania przyjął propozycję, wesoło klekocząc kopytkami po podłodze. Decyzja ta dodała planowi Łatka kolejnej iskierki radości i energii, a przyjaciele ruszyli dalej, by znaleźć kolejnego uczestnika ich małego projektu. Razem z konikiem gotowi byli dołączyć do tej figlarnej symfonii, która miała rozbrzmieć w całym domu. Pluszowy misiek Łatek po namówieniu przyjaciół autka i konika znalazł porcelanową lalkę odpoczywającą w pobliżu szafy ze skarbami. Uwagę Łatka przyciągnął jej piękny koronkowy kapelusz, który delikatnie kołysał się w rytm jej snu. Gdy usłyszała zaproszenie do zabawy, lalka pomrugała swoimi błyszczącymi oczyma z pełnym entuzjazmu i od razu zgodziła się dołączyć do szalonego planu. Przyjęcie przez nią propozycji sprawiło, że grupa zabawkowych sprzysiężonych zyskała kolejnego energicznego uczestnika, gotowego na psikus, który miał obudzić dom pełen śmiechu. Wspólnie postanowili, że to właśnie oni urozmaicą poranną rutynę poprzez figlarny psikus z rozsypanymi klockami. Pod czujnym okiem Łatka wszystkie zabawki zgromadziły się pod łóżkiem, gotowe do realizacji swojego figlarnego planu. Pluszowy misiek z entuzjazmem przedstawił finalne szczegóły psotnego planu, a każdy z jego towarzyszy z ekscytacją przytaknął, doceniając pomysłowość Łatka.
To będzie niezły poranny taniec, zachichotało autko, migocząc swoimi światełkami. Konik wesoło kiwnął głową, a lalka poprawiła swój kapelusz z uśmiechem. Razem czuli, że to będzie jedna z tych nocy, która na długo pozostanie w ich pluszowych serduszkach. Poranne słońce wlało się do pokoju, budząc dziecko, które, chociaż jeszcze zaspane, miało na twarzy promienny uśmiech. Z jakiegoś powodu poczuło intuicyjny dreszczyk ostrożności i powoli opuściło łóżko, unikając niespodziewanej pułapki z klocków. Gdy wzrok padł na rozsypane klocki, zaciekawienie dziecka wzrosło, zamieniając się w delikatne zdumienie. Kto mógł położyć je pod łóżkiem? W powietrzu unosiła się aura niewinnej psoty, niosącej ze sobą tajemnicze przypuszczenia. Spoglądając na swoje zabawki, dziecko poczuło skryty uśmiech w naszej pluszowej ekipie. Dziecko, odkrywając figlarny psikus swoich ulubionych zabawek, nie mogło powstrzymać się od śmiechu, który napełnił pokój radością. Widząc rozsypane klocki, zrozumiało, że to był nieporadny, lecz uroczy prób zabawkowej zabawy. Choć wiedziało, że pluszak, autko, konik i lalka nie mogą same się poruszać, w sercu czuło wdzięczność, jakby ich magia w jakiś sposób naprawdę zadziałała. Uśmiechając się do swoich małych przyjaciół, dziecko starannie zebrało klocki, odnawiając porządek, a w duszy pozostając z ciepłym wspomnieniem tej niespodziewanej psoty. Drobne nauczki. Łatek, obserwując radosną reakcję dziecka, czuł się spełniony i dumny ze swojego figlarnego planu. Jednak śmiejąc się w duchu, zrozumiał, że ważne jest dbanie o bezpieczeństwo przyjaciół i unikanie sytuacji, które mogłyby sprawić komuś ból. Kiedy dziecko z łagodnym uśmiechem pogładziło misia, autko, konika i lalkę, Łatek poczuł, jak serce nabiera ciepła i miłości. W tej chwili zrozumiał, że nie tylko psikusy dają szczęście, ale również bycie i dzielenie się radością z innymi. Cała ekipa zabawek zdała sobie sprawę, że chociaż przygoda była udana, to odpowiedzialność i troska o przyjaciół pozostają najważniejsze.